dwa tysiące szesnasty rok dla polskich trenerów był o tyle dobry, że tak naprawdę nie mieliśmy większych kłopotów ze wskazaniem pięciu kandydatów do nagrody trenera roku dwa tysiące szesnastego. Jacek Magiera pracuje tak naprawdę dopiero od sierpnia, kiedy wystartował sezon pierwszej ligi, potem przeszedł do Legii, świetnie poukładał grę zespołu. Powiedziałbym, że na tym rynku trenerskim rozsiadł się do stołu z takimi już grubymi rybami i zaczął rozdawać swoje karty. Zresztą przekonali się o tym choćby trener Probierz czy trener Piotr Nowak w bezpośrednich meczach z Legią. Selekcjoner reprezentacji Polski Adam Nawałka miał rok bardzo udany. Ćwierćfinał to olbrzymi sukces polskiego futbolu, olbrzymi sukces selekcjonera reprezentacji Polski. Jeśli chodzi o jesienną część sezonu w wykonaniu trenera Nawałki, no to trzeba powiedzieć sobie wprost, że, że rzeczywiście tam pojawiły się pewne problemy dyscyplinarne, no ale P Z P N wspólnie, wspólnie z selekcjonerem przeprowadzili kadrowiczów całą reprezentację przez, przez, przez te kłopoty właściwie suchą nogą. Potem kapitalny mecz na zakończenie jesiennej części eliminacji Mistrzostw Świata w Bukareszcie z Rumunią, wygrany trzy zero. Piotr Nowak z kolei to taki człowiek, który zrobił porządek w Lechii Gdańsk. Jakby te aspiracje Lechii Gdańsk i oczekiwania wobec tego zespołu były wysokie już od jakiegoś czasu. Natomiast dopiero odkąd w klubie pojawił się Nowak, to te wyniki zaczęły iść w parze z oczekiwaniami. Z całej naszej nominowanej piątki Michał Probierz ma najtrudniejszą robotę, bo on y, zawodników najczęściej traci. To też jest jakby specyfika klubu, w którym on pracuje. Natomiast to, co imponuje w Michale Probierzu, to to, że on potrafi po jakimś czasie odbudować na nowo ten swój zespół, poskładać tą układankę, y, znaleźć nowych zawodników. Y, Jeśli chodzi o Piotra Stokowca, to był dla niego rok tyleż udany, co troszeczkę y, nieszczęśliwy z tego względu, że jednak w drugiej części roku, czyli jesienią, Zagłębie Lubin no nie zawsze grało idealnie, natomiast wiosna rewelacyjna, tak? Zresztą sam występ w Europie też polskiemu futbolowi wstydu nie przyniósł. Wyeliminowanie Partizana Belgrad mówi samo za siebie. Laureata w kategorii Trener Roku dwa tysiące szesnastego poznamy czwartego lutego na uroczystej gali w hotelu Hilton w Warszawie. Transmisja w Polsacie Sport o godzinie dwudziestej trzydzieści. Oglądajcie.